Darmowy nocleg na całym świecie. Jak zwiedzić Amsterdam tanim kosztem i jakie atrakcje warto sprawdzić? Najlepsze miejsca w Holandii, które trzeba odwiedzić. Te tematy poruszymy w dzisiejszym wakacyjnym odcinku. Siemanko widzowie. Zbliża się okres wakacyjny, więc wpadłem na pomysł, żeby zrobić odcinek, w którym opowiem o kilku wskazówkach odnośnie wyjazdu na wycieczkę do Amsterdamu tanim kosztem i o tym, jak znaleźć nocleg w stolicy Holandii nawet za darmo. Rady odnośnie darmowego spania możecie zastosować nie tylko w Holandii, ale i na całym świecie. Dodatkowo opowiem o kilku atrakcjach tego miasta, które z czystym sumieniem polecam. Standardowo, jeśli jesteś nowy na moim kanale, to nie zapomnij zostawić subskrypcji. Zanim jednak przejdziemy do tematu odcinka, chciałbym wam coś zaprezentować. Wraz z widzami stworzyliśmy kanał, na którym znajdziesz najciekawsze newsy, ogłoszenia odnośnie mieszkań i pracy, czat tekstowy i głosowy oraz jeszcze kilka innych działów. Na kanale masz możliwość znalezienia szybciej pracy i mieszkania oraz poznania opinii innych osób odnośnie na przykład agencji pośrednictwa pracy. Jest również możliwość rozmów głosowych i widzowie często z tego korzystają. Mam nadzieję, że stworzymy wspólnie dużą społeczność Polaków, którzy wyemigrowali lub dopiero mają wyjazd w planach. Emigracja to w wielu przypadkach samotność, więc postanowiliśmy stworzyć kanał informacyjny, który da również możliwość rozmów w wolnych chwilach z innymi rodakami, aby się poznać, dowiedzieć czegoś nowego lub po prostu wyskoczyć wspólnie na weekend. Link jak zwykle w opisie do tego filmu. Dobra, koniec reklam i lecimy z odcinkiem wakacyjnym. Planując wyjazd gdziekolwiek, najpierw wiadomo musimy wybrać środek transportu. W tym przypadku mamy kilka opcji. Możemy jechać samochodem, możemy BlaBlaCarem, możemy lecieć samolotem, możemy również autostopem, ale to już bardziej ekstremalna opcja i nie każdy jest na tyle odważny. Mój znajomy w tamtym roku jechał do Amsterdamu rowerem i co prawda zajęło mu to dziesięć dni, ale dojechał szczęśliwie na miejsce, więc wszystko jest możliwe. Wybierając się samochodem, musimy pamiętać, że ceny parkingów w Holandii potrafią niemile zaskoczyć. Dzień parkingu w centrum może kosztować nawet siedemdziesiąt euro. W Amsterdamie polecam parkować na parkingach Park and Ride. Kupując na tym parkingu bilet na komunikację miejską, otrzymujesz zniżkę na parkowanie. Ze zniżką i biletami łącznie zapłacisz około sześć euro. Kolejna opcja transportu to BlaBlaCar, czyli przejazdy z innymi osobami. Jest to na pewno ekonomiczniejsza opcja, ale w Holandii będziesz skazany wyłącznie na komunikację miejską, więc jeśli zamierzasz zwiedzać nie tylko Amsterdam, to łatwiej będzie ci się wybrać samochodem. Ostatnia, najszybsza i najwygodniejsza opcja to oczywiście samolot. Jeśli będziesz chciał polecieć do Amsterdamu, to polecam stronę Skyscanner, która wyszukuje najtańsze połączenia lotnicze. Z doświadczenia wiem, że bilety na trasie Katowice-Eindhoven to nie jest duży wydatek i czasem wychodzi taniej niż nawet przejazd BlaBlaCarem. Po dotarciu na miejsce polecam zakupić Amsterdam City Card. Jest to karta łącząca transport z atrakcjami. Karta ważna jest przez określoną liczbę godzin od pierwszego skorzystania.
Cena takiej karty zaczyna się od sześćdziesięciu euro za dwadzieścia cztery godziny, ale kupując ją mamy darmowy transport po Amsterdamie, wstęp do siedemdziesięciu muzeów oraz zabytków oraz rejs po kanałach. Kartę można kupić w różnych wariantach godzinowych. Najtańsza opcja to karta na dwadzieścia cztery godziny, a najdroższa na sto dwadzieścia. Najprostszy temat, czyli transport, już za nami, więc teraz czas na noclegi. Możemy wybrać hotele, hostele lub jeśli jedziemy większą ekipą, to w grę wchodzą nawet domki typu bungale. Musimy tylko pamiętać, że tańsze bungale są przeważnie oddalone od centrum Amsterdamu nawet pięćdziesiąt kilometrów, więc osobiście polecam hotele. Z amsterdamskich hoteli mogę polecić na przykład hotel Joy, w którym kilkukrotnie spałem. Możemy również oszczędzić na noclegach dzięki platformom, które oferują darmowe noclegi. Opowiem Wam teraz o dwóch serwisach, które musi znać każdy Włóczykij. Pierwszy z nich to Couchsurfing. Ten serwis to gratka dla każdej osoby, która lubi zawierać nowe znajomości. Jest to platforma, która łączy gospodarzy z podróżnikami. Przykładowo gospodarz w Amsterdamie udostępnia przysłowiową kanapę i ty jako Włóczykij możesz z niej skorzystać. Zaletami tej platformy jest na pewno poznanie nowych osób z całego świata, poznanie kultur od wewnątrz, no i darmowy nocleg. Minusem natomiast jest to, że musimy liczyć się z brakiem prywatności. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to oczywiście trzeba być ostrożnym, ale w tym serwisie mamy system ocen, który pozwoli wybrać osobę, u której nocowało już wiele osób i były zadowolone. Koszt korzystania z tego serwisu to około trzy euro miesięcznie, więc w porównaniu do ceny hoteli jest to kwota symboliczna. Druga z nich to Workaway. Dzięki tej platformie otrzymamy darmowy nocleg oraz jedzenie, ale musimy poświęcić swój czas. Workaway mógłbym porównać do wolontariatu. Czasem jakaś rodzina potrzebuje pomocy, więc szukają chętnych osób, które w zamian za pomoc otrzymają dach nad głową, jedzenie i czasem nawet pieniądze. Oczywiście jest też czas wolny, który możesz wykorzystać na zwiedzanie Holandii. Przykładowa pomoc to praca w ogrodzie, opieka nad pupilami, gotowanie czy pomoc przy domu. Z reguły pracuje się cztery pięć godzin dziennie, pięć dni w tygodniu. W przypadku tej platformy koszt jest trochę większy, bo opłata dla jednej osoby wynosi czterdzieści trzy euro za rok, a dla dwóch osób pięćdziesiąt dwa euro. Dużym plusem jest to, że możesz przeglądać oferty bez opłaconego konta, więc polecam zapłacić za abonament dopiero w momencie, gdy jesteśmy zdecydowani na wyjazd i chcemy skontaktować się z hostem. Wybierając którąś z powyższych opcji, nie możemy zapominać, że podstawą bezpiecznego podróżowania jest zdrowy rozsądek. Skoro mamy już dach nad głową, teraz czas na wyżywienie. W Amsterdamie jest multum restauracji, które oferują kuchnię dosłownie z całego świata. Każdy znajdzie coś, co będzie mu odpowiadało. Jak wszędzie, są restauracje w miarę tanie, ale są również mega drogie. Najtańszą opcją na pewno będą automaty Febo. Jest to taka słynna w Holandii ściana z przekąskami. Płacisz, otwierasz i wyjmujesz jedzenie. Dojechaliśmy, spanie ogarnięte, jedzenie również, ale co można zwiedzić w Amsterdamie? W stolicy Holandii jest multum atrakcji.
Większość z nich co prawda jest płatnych i jak to mówią w Amsterdamie tylko słońce jest darmowe, ale również można znaleźć trochę miejsc, w których nie będziemy musieli sięgać do portfela. Wymienię teraz trzy darmowe i trzy płatne atrakcje Amsterdamu, które osobiście polecam. Zaczniemy od tych płatnych. Numer jeden to Adam Lookout. Jest to taras widokowy na szczycie dwudziestodwupiętrowej wieży, wznoszący się wysoko nad panoramą Amsterdamu, który oferuje ciekawy widok na centrum miasta z lotu ptaka oraz najwyższą huśtawkę w Europie. Numer dwa to Madame Tussauds. Jest to muzeum, które mieści w sobie wiele figur woskowych postaci historycznych i królewskich, gwiazd filmowych i sportowych oraz niesławnych morderców. Numer trzy to wynajem łódki i rejs po kanałach. Każdemu, kto wybiera się do Amsterdamu, polecam tą opcję. Wiele razy ze znajomymi w słoneczne dni wynajmowaliśmy łódki i przemierzaliśmy Amsterdam drogą wodną. Trzy płatne atrakcje wymienione, to teraz czas na trzy darmowe. Pierwsza darmowa atrakcja to dzielnica Czerwonych Latarni. Tej atrakcji nie muszę chyba nikomu opisywać. Oczywiście darmowy jest jedynie spacer po jej uliczkach, a za muzea i inne atrakcje trzeba zapłacić. Odnośnie tej dzielnicy nagrałem osobny odcinek, na którym oprowadzałem widzów. Druga atrakcja to Vondelpark. Jest to największy park w Amsterdamie, w którym można poznać ciekawych ludzi oraz spędzić miło czas chillując. Trzecia atrakcja to N D S M. Jest to miejsce, gdzie twórcze umysły pokazują swoje oblicza. Jeśli lubisz street art, nie może cię tam zabraknąć. Atrakcje mógłbym wymieniać i wymieniać, ale są inne kanały, które zajmują się tym na co dzień. Jeśli chodzi o ciekawe miejsca w całej Holandii, polecam Instagram oraz facebookową grupę Holenderskie Miejscówki. Jest to idealny profil dla osób, które chcą zwiedzić Królestwo Niderlandów. Wiele miejsc prezentowanych na tym Instagramie widziałem pierwszy raz na oczy, więc pomysły na spędzenie wolnego czasu na tym profilu mogą zaskoczyć nawet osoby, które mieszkają w Holandii od lat, a co dopiero wakacyjnych turystów. Zobacz również opis do tego filmu, gdzie zamieściłem wszystkie potrzebne linki. Pamiętaj, że jeśli masz jakiekolwiek pytania, śmiało pisz do mnie na Instagramie. Jeśli spodobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę i nie zapomnij subskrybować mojego kanału.